Jak ci na imię?
Rysio. Ryszard.
Ryszard, wszystkie Ryśki to porządne chłopy.
Czego może chcieć od życia taki gość jak ja?
Wie pani, na kogo ja bym zagłosował?
Na kogo?
Na Giertycha.
Nie wymyślisz kłam.
Od dzisiaj można nie mieć prawa jazdy. Jak panu się podoba ten przepis?
Ja od dwudziestu pięciu lat nie mam prawa jazdy i jeżdżę, także bardzo mi się podoba ten przepis.
Stron raz przypadnie nam.
Wypiłem dwa piwa, o jedno za dużo. W policyjnym radiowozie wydmuchałem promila za dużo.
Dzień dobry. Proszę powiedzieć, co tutaj się stało? Nie, no i piorun pier... Pi, nie będę mówił jak.
Jeszcze raz, co się stało?
Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Rzucą parę lat, a sklep pęka w szwach.
Co to jest używka? Do włosów.
Jest, nie masz czasu stać.
A jakich używek ty próbowałeś? Marihuana. A kawę i herbatę też, czy takich lekkich to nie?
Za błędy w mej furze, bo cygan niestety miał kielony za duże.
Zajzajer nam niezbędny.
Czego może chcieć od życia taki gość jak ja?
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku. Jest git, pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
Czasem w nocy kilka godzin kręci osiem cyfr.
To jest po prostu taka szkoła, takie studia, że ja bym tam był nauczycielem, to bym normalnie...
A co no? Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Będzie raj.
Wypijmy za błędy, za błędy na górze.
Bo chodzimy nie tędy, a życie inaczej się układa.
Wypijmy za błędy, dobry zajzajer nam niezbędny.
Niech wyjdą na dobre, zmęczonej naturze.
Wypijmy za błędy i za tych, co mówili, że nie damy rady, a myśmy to jednak zrobili.
Wypijmy za błędy, za błędy na górze.
A tu moja rada, życie to nie czekolada słodka, bywa też i gorzka czasami, ale osłodzisz spełnionymi marzeniami.
Wypijmy za błędy.